No i jeszcze <clears throat> trzy, <clears throat> trzeci raz, tak? Trzeci raz. Była jedna porażka, jedno zwycięstwo, więc zobaczymy, czy e, druid ma e, więcej porażek, czy więcej zwycięstw, tak? Za każdym zagraniem.
Prosisz się o lanie.
Warto to sobie zaobserwować. Bo jeżeli widzimy, że no trzy, trzy razy gramy i za każdym razem mamy porażkę, więc no albo rzeczywiście mamy pecha, albo no wiadomo, no karty tutaj losowo dochodzą, tak? No ale bynajmniej jakieś tam jedno zwycięstwo powi- powinniśmy mieć w trzech, w trzech zagraniach. Dobrze, skupmy się. Tutaj mi żadna karta z tych nie odpowiada. Nie odpowiada mi kompletnie, tak? Odrzucamy. O, chyba jeszcze gorzej jest, no ale, ale już trudno. E, znowu mamy do czynienia <laughs> z magiem. No, odkryjmy jakieś zaklęcie, no. Co możemy zrobić? Wybierzmy może taką środkową kartę. Ok. Mamy tutaj wybierz jedno, tak, zadaj pięć obrażeń lub e, zadaj wszystkim dwa obrażeń. Więc teraz nie ma... E, no musimy tutaj zaatakować, no przyjmie te pociski jakieś tam, tak? Pociski do ręki. Będzie mógł e, zagrać. Jeżeli będziemy mieli jakiegoś tam małego stronnika, no to no tego też musimy wyeliminować, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby on tutaj zadawał pociskami, czy tam innym jakimś zaklęciem więcej obrażeń jak trzeba, tak? No i czekamy, czekamy. No on, niech on tutaj rzuca. Kombinację dał, tak? Złodzie-, <clears throat> złodziejkę. Dobrze, zagrajmy taką kartę, że tego wyeliminujmy tego, tak? Żeby on taniej nie dobierał zaklęć, tak?
Zagrajmy tu taką kartę. Ma furię wichru, więc pojedźmy tutaj od razu, tak? Dwa razy. No i teraz rzucił to. Aj, aj, aj. Nieszczęśliwie się trafiło, że tutaj <laughs> wyeliminował tego. No trudno, no trudno. Nie będziemy tutaj płakać. Damy tu prowokację teraz, tak? Jakąś. Chociaż tu jak on ma zaklęcia, to oczywiście może omijać, tak? Omijać. No ale to, co wystawi na stół, no to już będzie miał problem, tak? Będzie miał problem. Tym bardziej, że ma agonię, ta prowokacja, tak? I przyzwie e, bestię o koszt, koszcie trzy. Więc to nie jest zła opcja. Mamy tu jeszcze jedną taką kartę, w razie czego. Ok. Zadajmy tutaj. Zagrajmy może... Dobrze, zagrajmy jeszcze jedną prowokację, ale już nie skupiajmy się tutaj na, na tym osiem. Niech on, niech on się martwi. No zobaczymy, co, co tutaj jest w stanie zagrać, tak? Zamroził. Jeżeli zamrożony, no zaklęcia szuka, bo tutaj ma właśnie plus. No dobrze, postaramy się tutaj wyeliminować. Zagrajmy taką kartę, że zadamy wszystkim wrogim dwa, tak? To i tego załatwimy, i tego. Temu zadajmy trzy. Dajmy tu... Nie wiem, czy jest sens. Na razie nie, zostawmy. Zaatakujmy tutaj jeden mały punkcik na bohatera. Jeżeli on będzie, <clears throat> on będzie musiał tutaj prowokację zaatakować, tak? Więc tutaj jeden na jeden to jest dobra, dobra opcja.
Paranoi.
Właśnie tak się stało. Teraz podziałał tym. I znowu działa dalej. W tym temacie został mu jeden kryształ many. Ma tutaj mm, zadanie poboczne, tak? Jeżeli wypełni, no to nagrodę będzie miał yy, żywiołaka, tak? Żywiołaka. Bo teraz proponuję tutaj dać do zdrowia, tak? Do zdrowia, o właśnie. Tego puszczamy, sorry, tego puszczamy za zero. Za zero. Zlikwidujmy tutaj i dajmy pięć punktów do zdrowia, tak? Żeby nie było tak łatwo. Zostały nam... No możemy, możemy dobrać kartę. Dobrze. Zróbmy w ten sposób, że pusty kryształ many i... A nie, na razie prowokacji nie będziemy dawać, bo ob-, obaj mają, tak? Obaj mają. Szkoda by było.
A, więc o to chodzi z tym łatwopalnym.
Pomroził nam, tak? Dajmy tutaj może taką kartę. I dajmy jej prowokację, tak? Dobrze, pojedźmy tu je-, jeden punkt obrażeń zadajmy, zadajmy. W razie czego no to pięć e, doładujemy tym i będzie e, zlikwidowany, tak? Zlikwidowany. No ma dziewięć kryształów many. Tak mówiłem, że no dziesięć kosztuje puf. No ale teraz jakieś zaklęcia losowe będą szły. Także nie wiadomo, czy na mnie, czy na niego. E, to może być e, różnie. Miejmy nadzieję, że sobie będzie zadawał. No niestety, na razie, na razie wszystko na mnie leci.
Na razie wszystko na mnie. Zostało mu cztery kryształy many. No widzę, coś, coś planuje, coś planuje. Ale co, ale co? Nadal ma tutaj plus jeden obrażeń, tak? Za, za zaklęcie. Więc tu zostało, no co, jeden, tu jeden. Wyczyści stół. No nie wiem, dlaczego nie chciał wyczyścić. Z tym. No trudno. Zagrajmy taką kartę. Polećmy tutaj na tego gościa. Tu jeden mały punkcik obrażeń, tak? Jeżeli się uchowa, no to może się trafi, że to możemy puścić za zero, tak? Za zero, a kosztuje dziesięć. Jeżeli się uchowa i się dobrze trafi, tak? I się dobrze trafi. Na to, na to liczymy. Na to liczymy. No robi wszystko, żeby go wyeliminować. Chyba tak się stanie. No właśnie. Tutaj mocą specjalną dokończył go. No. Nieźle, nieźle. No dobrze, trudno. Zagrajmy tutaj taką kartę. Zobaczymy, co, co jeszcze jest. Damy w ukryciu, no bo co? Tu trzy obrażeń. Damy temu, tak? W razie czego pięć zadamy tym. Chociaż powiem tutaj ten dwa osiem lepiej by było. No właśnie, lepiej by było tego wyeliminować. No ale nie, nie mieliśmy okazji, tak. A on tutaj namiesza nam teraz.
Mam za dużo kart.
No dobrze, że tam powoli za dużo kart ma. No, jeszcze zaklęcia tu taniej weszły. Za zero, no.
No musimy za, zagrać, no nie ma wyjścia, no. Nie ma wyjścia. Dziewięć, no. Na kogo tu pojechać, no. I tak mu starczy, i tak, no. I tak, i tak, i tak. I tak mu starczy, i tak. No. No i mocą specjalną dokończy. No przykro mi, przykro mi, że tak się stało. Minimalna przegrana, tak? Minimalna przegrana, ale to, tak jak mówię tutaj, warto takiego druida tutaj w swojej talii mieć. A akurat teraz się nie powiodło. Nie powiodło się. I tyle, no co mam powiedzieć? Co, co mam jeszcze powiedzieć? Spróbuję, spróbuję zagrać jeszcze, jeszcze raz, tak? Może mm, będzie jakaś, jakieś zwycięstwo. Zobaczycie.